Poznań Game Arena. <laughs> Cześć, tutaj Niemirek. Byłem na Poznań Game Arena i mieli tam Lecha. Koniec. Dzięki. Nie no, tak serio. To byłem na tej Poznań Game Arenie w celu badania, jakie mają tam piwa. No i na zewnątrz w strefie gastronomicznej mieli naprawdę tylko i wyłącznie lanego Lecha o pojemności 0,4, cenie niemałej, bo kraftowego piwa. No i było mi smutno. Otworzę sobie teraz do tego, żeby się trochę uspokoić, nyski chill out książęcego browaru Nysa. Dostałem to piwo od Mariusza z Retrosfera Brzeg, bo powiedział, że lubię piwa próbować z różnych miejsc, więc jak tam był, to mi kupił. To i kilka innych, które zrobię bardziej, że będą głównymi bohaterami filmu, a nie opowiastka o Game Arenie. To jest lekkie jakieś piwko, 3,5% alkoholu, 8% tak, ekstraktu, płatki owsiane, słód pszeniczny, jaśniutkie, nasycenie średnie, ale pewnie będzie fajne, aromatyczne, rześkie już w zapachu, będzie pewnie smaczne. No i tak jest. Leciutkie, fajniutkie, delikatniutkie, chilloutowe. No Poznań Game Arena, jak to Poznań Game Arena. Dużo jest pewnie relacji igrowych i co było na stoiskach. Wiadomo, zrobiłem sobie zdjęcie z jakąś półubraną panią. Jakieś tam gry były, gastro jakieś było, wszystko jakieś było. No i niestety piwnie był tylko ten Lech. Na szczęście w środku, w hali chyba szóstej, gdzie była scena główna, był, nie wiem jak tam, box, kontener, oddzielone miejsce, strefa 18+, gdzie był bar. Bar zrobiony, kooperacja Ballantines i Borderlands. W barze były komputery, konsole, na których można było grać w Borderlandsy i był bar Moxie. Była pani przebrana za Moxie, która tam miała tylko wyglądać <laughs> chyba, bo drinków nie widziałem, żeby robiła, bo drinki robili barmani, barmani robili fajne drinki i ta strefa była fajna, klimatyczna, fajne drinki i to uratowało <laughs> według mnie tą Game Arenę pod względem właśnie smakowo-alkoholowym.
Można było też pić czystego Ballantine'sa, ale te drineczki, nawet jeśli były tylko dwuskładnikowe lub trzy, to były naprawdę fajne. I tyle. I nic więcej alkoholowe się tam nie działo. Tak więc ta strefa Ballantines Borderlands była najlepszym miejscem według mnie na Poznań Game Arena. Nawet tam sobie zrobiłem na takim podejście, wokół którego kręci się kamera, filmik. I Ballantines był taki uprzejmy, nie wiem, czy mnie wyróżnił, czy po prostu, bo byłem pierwsiejszy, czy co, ale udostępnili mnie w swojej relacji na Instagramie. Fajnie. No i co? I tyle. Pewnie tu w trakcie tego wszystkiego, jak to mówię, to wrzucam coś, jakieś zdjęcia, przebitki. A jak nie, to zrobię to teraz. Taki będzie chlas, filmik, koniec. I już. Za rok na PGA. Jak będę miał czas, siłę, zdrowie i wszystko, to też pójdę, bo fajni ludzie byli, bo po PGA było też after party. A tam było dużo różnych znanych lub mniej znanych lub bardziej znanych. Na pewno ciekawych i fajnych ludzi. <clears throat> Pod tym względem polecam. A sama impreza jak PGA. Obejrzyjcie czy inne relacje lub wypowiedzi. Tymczasem nyskim, leciutkim chilloutem, mało alkoholowym Session India Pale Ale, które jest naprawdę fajne, leciutkie. Wasze zdrowie. Dziękuję, Mariusz, za to pyszne piwko, które jest pyszne. Tyle. Zdrówko.